Dzień dobry Państwu. Nazywam się Michał Krasucki, jestem stołecznym konserwatorem zabytków i dzisiaj, korzystając ze sto dwudziestej rocznicy urodzin Bohdana Lacherta, chciałbym opowiedzieć Państwu o jednym z jego, moich przynajmniej, ulubionych dzieł, o Muranowie Południowym, który także ma swoją rocznicę, siedemdziesiątą rocznicę budowy i no, jest jednym z najbardziej wartościowych obiektów urbanistycznych, ale także jako zespół architektoniczny związanych z odbudową Warszawy, która to odbudowa zaczęła się równo siedemdziesiąt pięć lat temu i którą to odbudowę w tym roku także celebrujemy. Jeżeli byśmy cofnęli się do czasów tuż powojennych, okazałoby się, że na terenie dzisiejszej dzielnicy czy dzisiejszego osiedla Muranów, na terenie dawnej dzielnicy żydowskiej mamy gigantyczne morze ruin. Ruiny, których gruzowiska sięgały kilku metrów wysokości, całkowicie zdewastowane, cegła tylko częściowo nadająca się jako rozbiórkowa do późniejszego użycia, ruiny, które nie do końca były przebrane, nie wiadomo było, co jest pod spodem, ruiny, pod którymi była cały czas siatka ulic, ale także infrastruktury miejskiej, wodociągów, prądu, gazu. To było bardzo duże wyzwanie projektowe dla władz Warszawy i dlatego przez długi czas zastanawiano się, co z tą dzielnicą żydowską zrobić. Czy to wszystko wywieźć, czy może zaadaptować. Już pierwszy projekt Tygrysów z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku wykorzystywał pewne elementy zastane, w tym między innymi właśnie fragmenty nasypu, które powstały po, po usypiskach gruzu. Ale dopiero projekt Bohdana Lacherta i jego zespołu z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w całości podszedł do tej sprawy problemowo. To znaczy Bohdan Lachert zdecydował się, że jego motywem czy kluczową ideą budowy nowego osiedla będzie połączenie dwóch wymagań, dwóch oczekiwań. Z jednej strony budowy nowoczesnego, modernistycznego, socjalistycznego osiedla mieszkaniowego, które zapewniłoby godne warunki mieszkaniowe wszystkim jego mieszkańcom, a z drugiej strony upamiętnienie właśnie tego miejsca, które było świadkiem zagłady. I w ten sposób Muranów stał się prawdziwym pomnikiem Holokaustu, prawdziwym pomnikiem zagłady warszawskiego getta.
Pierwszy, pierwsze przymiarki, które Bohdan Lachert wykonał, zakładały przede wszystkim zachowanie całego gruzowiska. Ta cegła, która nadawałaby się ewentualnie do użycia, mogłaby być użyta z powrotem do budowy obiektów. Ta, która nie, także była mielona na mączkę i przerabiana na bloczki gruzobetonowe, z których budowano bloki. Natomiast zasadnicza część zostawała jako takie usypiska, na których budowano budynki. Stąd dzisiaj, przechadzając się uliczkami Muranowa, mamy wrażenie chodzenia w wąwozach zagłębionych pomiędzy osiedlem i to rzeczywiście także ma bardzo symboliczne, wymowne znaczenie. Mówi po prostu o tym, że pod spodem, pod tymi budynkami jest cały czas drugie miasto ukryte. Drugim założeniem Lacherta, jeżeli chodzi o upamiętnienie, było pozostawienie czerwonych elewacji budynków, takich różowawych. To sprawdziło się tylko przez kilka lat, mieszkańcy się z tym nie do końca zgadzali i po jakimś czasie budynki otynkowano na różnobarwne kolory. Bohdan Lachert wreszcie miał za zadanie zaprojektować nowoczesną, bardzo taką współczesną zabudowę mieszkaniową, która by pozwalała na szybkie i łatwe budowanie i z jednej, z jednej strony projektowanie, z drugiej strony budowanie bloków. Zaprojektował kilka typów budynków. Punktowce, klatkowce z trzema klatkami, czy paroma klatkami i galeriowce, gdzie wstęp do mieszkań był bezpośrednio z balkonów. Wszystkie mieszkania były bardzo wygodne, oferowały niespotykane dotąd wygody, o czym zresztą już pisali, pisali współcześni. Sięgam po książkę Jarosława Zielińskiego o raju socjalistycznym w Warszawie, gdzie jest bardzo wiele także o Muranowie. Już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku tak relacjonowano. Wysypana czerwonym tłuczniem gruzowym dróżka prowadzi nas na obszerny plac okolony długimi blokami mieszkalnymi. W środku placu różowią się mury sześciu mniejszych domków, tak zwanych punktowców. Jesteśmy na jednej z ćwiartek osiedla na Muranowie. Niedawno trzy pierwsze bloki oddano do użytku mieszkańcom stolicy, którzy dotychczas gnieździli się licznymi rodzinami w zagęszczonych, często zrujnowanych kamienicach. Do mieszkań na każdym piętrze wchodzi się z długich galerii, przypominających duży balkon. W budynkach tych najwięcej jest mieszkań dwuizbowych, są jednak również mieszkania trzy- i czteroizbowe. W każdym z mieszkań była bieżąca woda, była kuchnia, łazienka, w związku z tym to były wygody dotychczas niespotykane. Z drugiej strony Bohdan Lachert w momencie projektowania swojego osiedla jako modernistycznego, utrzymanego w duchu jeszcze międzywojennym, międzynarodowym, bo takim z wykształcenia był architektem osiedla, w pewnym momencie Lachert zderzył się z potrzebą dostosowania tego nowoczesnego projektu do nowej doktryny socjalistycznej i nadał swoim budynkom kostium socjalistyczny w postaci tralek, sgrafit, jakichś płaskorzeźb czy reliefów, które się na elewacji pojawiły.
Czasem także dostosowywał układ urbanistyczny, niejako nawiązując kontakt z historią zastaną na miejscu, często w sposób humorystyczny. Zobaczcie Państwo, że jeden z placów muranowskich przy Pałacu Działyńskich jako żywo przypomina plac przed Bazyliką Świętego Piotra. Tutaj mamy bazylikę, a tutaj historyczny Pałac Działyński, który Lachert zdecydował się zachować. Ta gra pomiędzy historią, współczesnością, a także wymogami społecznymi było tym, co w tym projekcie jest najciekawsze. Dzisiaj, przechadzając się uliczkami Muranowa, pamiętajmy, że jest to także obszar konserwatorski, zarówno jeżeli chodzi o układ urbanistyczny, czy zespół budowlany budynków, które podlegają ochronie, ale także z tym wszystkim, co jest pod ziemią, czyli warstwą archeologiczną. I taki Muranów chronimy, taki Muranów chcielibyśmy zachować, wspierać remonty mieszkańców, edukować. Między innymi w tym poradniku znajdziecie Państwo wiele praktycznych informacji o tym, jak należy remontować obiekt na Muranowie. I taki Muranów poznawajmy. Serdecznie dziękuję i zapraszam do wycieczek.